Szanowni drodzy i kochani, w nowy rok chcemy wejść razem z papieżem Franciszkiem. To będzie duchowy coaching prosto z Watykanu. Za tym nieco przewrotnym tytułem, mam nadzieję, będzie kryło się dużo treści. Kim jest coach? No to jest człowiek, który przychodzi do swojego klienta, bardzo często ze świata biznesowego, i stara się uporządkować jego myślenie. Stara się wspólnie z klientem zastanowić, czego ten klient tak naprawdę potrzebuje, jakie cele powinien sobie postawić, jakimi metodami te cele zrealizować i tak dalej, i tak dalej. Brzmi znajomo? Taki coaching, tyle że dużo ważniejszy coaching, bo duchowy, chrześcijaństwo zna od dwóch tysięcy lat. Przecież w chrześcijaństwie chodzi o to, żeby często razem ze swoim kierownikiem duchowym wejść w siebie, zrozumieć siebie lepiej, a później, kiedy umocnimy się wewnętrznie, zacząć zmieniać świat na zewnątrz, zacząć aktywnie działać w otaczającym nas świecie i osiągać to, co dobre dla nas i dla innych. A zatem duchowy coaching prosto z Watykanu. Ten coaching również pada nieprzypadkowo w tytule naszych czterech spotkań, bo przecież przychodzi nowy rok, a nowy rok to są noworoczne postanowienia. Jest w nas taka jakaś dziwna wiara, że pierwszy dzień stycznia to jest jakaś magiczna data, że od pierwszego dnia stycznia wreszcie zacznę robić X Y Z albo przestanę robić X Y Z. I to jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy porzucić w naszym duchowym coachingu. Jaki dzień jest najlepszy na zmianę? Naprawdę pierwszy dzień stycznia, pierwszy dzień nowego roku, w tym przypadku dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Nic z tych rzeczy. Sięgnijcie do świetnej encykliki papieża Franciszka Fratelli Tutti. To jest encyklika poświęcona życiu społecznemu, ale wiele zapisów tej encykliki można, nawet trzeba odnosić do swojego indywidualnego życia. I tam w punkcie siedemdziesiątym siódmym pada jedno genialne zdanie. A mianowicie papież pisze tak. Każdego dnia otrzymujemy nową szansę, nowy etap. Jeszcze raz posłuchajcie. Każdego dnia otrzymujemy nową szansę. To się idealnie zgrywa z tym, co mówi Ewangelia. Bo jednym ze słów najczęściej padających w Ewangelii jest słowo dziś. I nie chodzi wcale o to dziś sprzed ponad dwóch tysięcy lat. Chodzi naprawdę o dziś, o tu i teraz. Ewangelia cały czas ze swoich kart mówi do nas. Dziś jest ten dzień. Dziś powinieneś zmienić swoje życie na lepsze. Dziś powinieneś ruszyć we właściwym kierunku.
Jest jeszcze inny przykład. Przyznam, jeden z moich ulubionych, bo to też moja ulubiona Ewangelia, według świętego Marka. W Ewangelii według świętego Marka bardzo często pada greckie słowo natychmiast. I niech teraz specjaliści od starożytnej greki mi wybaczą, ale spróbuję to słowo wymówić. Jusius. Natychmiast. Wyobraźcie sobie, że w czterech Ewangeliach i dziejach apostolskich w sumie to greckie słowo pojawia się pięćdziesiąt osiem razy. Z czego na kartach Ewangelii według świętego Marka aż czterdzieści jeden razy. Są tacy bibliści, którzy mówią, że w ogóle słowo Jusius jest jakby znakiem rozpoznawczym, neonem Ewangelii według świętego Marka. A przesłanie jest bardzo proste. Nie czekaj. Nie czekaj nawet na magiczny dzień oznaczony cyferką jeden i otwierający rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Działaj natychmiast. Nie zwlekaj, nie czekaj na lepsze okoliczności, nie patrz daleko w przyszłość, nie mów sobie, za miesiąc mi się uda. Nie, działaj teraz, natychmiast. To oczywiście nie oznacza, żeby działać kompletnie bez zastanowienia. Mówimy i słusznie, że co nagle to po diable. Ale to też się odzwierciedla w tym słowie Jusius, bo słowa w starożytnej Grece są zbudowane z wielu warstw znaczeniowych. I słowo Jusius niesie ze sobą też dodatkową treść. A mianowicie chodzi o to, żeby działać nie tylko natychmiast, ale działać jednocześnie właściwie, dobrze, tak jak należy. To wszystko mieści się w tym jednym słowie. A zatem w ramach duchowego coachingu przed Nowym Rokiem pierwszy komunikat brzmi: nie czekaj, działaj już dziś. Ale drugie pytanie, na które odpowiemy sobie w kolejnym odcinku, brzmi: jak działać natychmiast, ale właściwie.